Wszyscy lubią prezenty. Jedni rozdają je celowo, drudzy zaś zupełnie bezinteresownie. Jeszcze inni wolą odgrywać rolę świętego Mikołaja i chętniej obdarowują innych.
Lipski, stały fragment, wrzutka w pole karne, jest jeden zero dla niebieskich, Stępiński.
Patrykowi Lipskiemu jakieś takie przyrządy do wzmacniania tego, żeby był trochę szybszy, szybszy na boisku i, i szybciej biegał.
A w drugą stronę?
Może słownik polsko-angielski, żeby się nauczył języka, bo jeśli tak dalej będzie strzelał, to może, czego mu życzę, pójdzie do Ligi Angielskiej.
Co z zawodnikami, którzy znają się jak łyse konie?
Perukę. Wydaje mi się, że Kuba chciałby mieć e, na jeden dzień dłuższe włosy.
Cierpliwość do mnie, bo czasami mu brakuje.
Trenerzy zaś stawiają na sprawdzoną klasykę.
Jakiś dobry alkohol i pewne rzeczy się wyjaśni, powspomina i myślę, że to może być taki dobry prezent.
My również wysłaliśmy do Laponii garść propozycji. Może się przydadzą. Denisowi Tomali kasetę z wyczynami Daniela Sikorskiego. Dla Bartka Kapustki prywatny ochroniarz. Andrzejowi Witanowi ochraniacz na klejnoty. Skoro już o bramkarzach mowa, dla Bartka Drągowskiego pięćdziesiąt twarzy Greya. Wojciechowi Kędziorze prywatną opiekę medyczną, bo nigdy nie wiesz, kogo zastaniesz na portierni w szpitalu.
Czytam wypowiedzi Wojtka Kędziory, no to musi pamiętać, że w życiu zawsze człowiek się spotka dwa razy. Kiedyś będę portierem w szpitalu, to go nie wpuszczę.
Dla Jacka Kiełba mieliśmy gotowy podarek, ale ktoś nas ubiegł.
Jacek Kiełb dostał chorągiewkę sędziego bocznego.
I na koniec ostatnia z naszych propozycji. Michałowi Kucharczykowi polecamy obowiązkową pozycję dla wytrawnych kinomanów. Obraz Fatalne zauroczenie z Michaelem Douglasem w roli głównej.
W pewnym sensie to jest kropka nad i.
Wszystkim ligowcom, bez wyjątku, wesołych świąt i trafionych prezentów.